Cześć widzowie, z tej strony Green Team, ja jestem Misior, to jest
Kiermana, gramy dzisiaj.
Kiermana. Dzisiaj gramy sobie w piłkarzyki.
Piłkarzyki.
Jesteśmy tu nowi, ale mam nadzieję, że to się wybije. Więc zapraszam.
Zapraszamy.
3, 2, 1, start.
Oj, Misior ostro leci.
Kurde, Kiermasz. Nie, Kiermasz. Kierman. O kurde, tutaj się coś dzieje? Kierman, uwaga. Kiermana. O. Gol!
Nie, Misior. Misior 1-0, Misior jest dobry.
Misior 1-0. Kibicujcie mi, widzowie.
Kibicujemy.
Kolejny gol! Widzowie, jestem najlepszy.
Misior 2-0.
Kiermana, musisz się postarać. Aj, Kiermana gol!
Kiermana.
Gratulacje, brawo, brawo.
Dobra, dobra, dobra. To była bramka dobra.
Widzowie, nie poddajemy się, trzeba grać do końca.
Nie poddajemy się.
Ej, widzowie, jakby na kamerce było widać, jest 2-0, ale było widać, że Kiermana to oszukał, no.
Brawo. Oszukał, oszukał.
Kiermana zrobił tak, gol się nie zalicza, Kiermana oszukał.
Dobra, nie liczymy się. Dobra.
Kiermana chce oszukiwać. Nie, tak nie będzie ze mną.
Dobra.
Misior jest zawsze, zastrzegam.
Misior zawsze uczciwy.
A tutaj to. Uwaga, gramy. Pyk. Kurde. Kiermana ostro. Dobra. Dawaj, dawaj, graj, graj, graj. Kurde, Kiermana 2-2. Widzowie, musicie mi dać energię. Jeśli tu zostawicie 100 łapek w górę, robimy następną część, raz będę grał z moją kamerzystką. Oj, przepraszam, widzowie. Przepraszam, przepraszam. Dobra, gramy. Kiermana, Kiermana, błąd Kiermana, ale i tak gol Kiermana czekał. Widzowie, chyba przegram. Nie wiadomo, gramy do końca, ja się nie poddaję. Piszcie w komentarzach, komu kibicujecie.
Kiermani.
Kierman czy Misior?
Misior to stary dziad.
Nie jestem, ja mam człowiek, więc... Dobra. Kurde, Kiermana miał dobrze ustawioną bramkę, byłby gol. Dobra. Dobra, piłka się uratowała, Kiermana tutaj ten.
Ale mecz.
Uwaga. Widzowie, 4-2. Niestety Kiermana mnie pokonuje. Chyba wygra Kiermana, ale i tak piszcie, komu kibicowaliście w komentarzach. Jeśli zostawicie tu, nie wiem, jesteśmy nowi tutaj z Green Teamu, ale jeśli byście zostawili 1000 łapek, robię specjal. Robię taki specjal. Dzisiaj jeszcze będzie opening Labubu. Więc oglądajcie, oglądajcie. O nie, Kiermana oszukuje, Kiermana oszukuje. Ja też będę. Kurde, Kiermana 5-2.
No i skleiło.
Brawo dla Kiermany.
Brawo dla kamerzystki.
Strzeliłem, widzowie. Choć no, trochę doganiam Kiermanę, ale nie wiem, czy się uda. Piszcie w komentarzach, czy Kiermana oszukiwał, bo jakby też trochę tutaj oszukuję.
Nie.
Wy macie tutaj VAR, to możemy też sprawdzić, czy Kiermana oszukiwał. I chcę wam zaznaczyć, że podczas istnienia naszego teamu, Green Team, będą dochodzić nowe osoby. Na razie jesteśmy we dwójkę. Może kamerzystka nawet dojdzie, ale nie wiem. Tutaj kamerzystka nagrywa. O nie, samobuja se widzowie strzeliłem. Piszcie w komentarzach, kto wygrał, nie? Jestem ciekawy wasz ten, ile jest za mną, za Misiorem, czyli za mną, i ile za Kiermaną. Kiermana gol. Chyba widzowie przegram. Widzowie, Kiermana dwa gole i wygrywa. Ale Kiermana oszukuje, nie no widzowie. Macie VAR tam. No to możecie zobaczyć, czy Kiermana oszukiwał, czy Kiermana nie oszukiwał. Kiermana musisz tu popchnąć. Kiermana musisz popchnąć chyba. Nie, nie musisz. Widzowie, tutaj są małe szanse, żebym wygrał, ale próbuję no. Kiermana jest dobry z piłkarzy piłki, nawet przed założeniem tego kanału jeszcze z nim grałem. Bardzo.
Na pewno jest większe szanse, że utopi się w morzu niż ze mną wygra.
No tak, ale widzowie, jesteśmy na wakacjach teraz, właśnie w Darłowie. O, gol dla mnie.
Dobra, od razu
Jesteśmy na wakacjach w Darłowie nad morzem i jest fajnie.
Piłka do ciebie.
Tak ogólnie to mieszkamy w Krakowie. Więc filmików nie będzie cały czas, bo tutaj mamy stół do ping-ponga. Jakby jesteśmy w hotelu. Takim profesjonalnym, jakby no, nie wiem czy tak profesjonalnym, po prostu ekskluzywnym.
Musimy wracać do Krakowa, mam jeszcze chomika, nie wiem. Przepraszam. No, mamy jeszcze chomika, czasami będę go nagrywał w shortach, ale to ten. Film będzie daily. Czasami Kiermany może nie być, bo będzie też pracował.
To to wie.
Jakby. No i gol. Jakby, wiecie, no, potrzeba też zarabiać. Jakby jesteśmy nowi, to przez YouTube'a to nie zarabiamy. Kiermana wygrał. Dziękuję, widzowie i widzimy się dzisiaj na Labubu Opening na shortach.
Ahoj, ahoj.
Ahoj!
Ahoj, panie kapitanie, ahoj.